Poranna modlitwa na piątek, 22 listopada 2024 roku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Umiłowany Ojcze Niebieski, z głęboką wdzięcznością staję przed Tobą za kolejny dzień, który dajesz mi w swojej nieskończonej łasce. Dziękuję Ci, Panie, że obudziłeś mnie dziś w zdrowiu i sile, pozwalając mi podziwiać piękno i doskonałość Twojego stworzenia wokół mnie. Dziękuję za słońce, które oświetla ten nowy dzień i ogrzewa moje serce nadzieją, odnawiając moje pragnienie, aby iść naprzód i wypełnić wszystko, co zostało zaplanowane. Dobry Panie, oddaję Ci ten dzień, prosząc, abyś prowadził mnie mądrością we wszystkich decyzjach, które muszę podjąć. Umocnij moją wiarę, abym mógł w pełni zaufać Twojemu czasowi i Twoim obietnicom, nawet gdy okoliczności nie są takie, jakich się spodziewam. Daj mi odwagę, Ojcze, aby stawić czoła wyzwaniom i wytrwałość, aby trwać mocno, wiedząc, że wszystko działa dla Twojego doskonałego celu w moim życiu. Powierzam Ci, Boże, moje marzenia i cele, wierząc, że Twoja ręka poprowadzi je na właściwą drogę. Proszę o Twoją ochronę i błogosławieństwo we wszystkich moich działaniach, aby mógł być narzędziem Twojego pokoju i światła wszędzie tam, gdzie się znajdę. Spójrz na moje serce, Panie, i zaspokój wszystkie moje potrzeby, przynosząc spokój i cierpliwość w obliczu nieoczekiwanych trudności. Kochany Ojcze, pamiętaj o tych, którzy dziś stawiają czoła trudnościom i niepewnościom. Pociesz udręczone serca, odnów nadzieję tych, którzy czują się zniechęceni, i pozwól im dostrzec Twoją żywą obecność w ich życiu. Niech znajdą w Tobie siłę i z wiarą przezwyciężą wyzwania, które ich otaczają. Dodaj mi odwagi, Panie, abym przeżył ten dzień z doskonałością, wykorzystując każdą okazję, by dzielić się miłością i dobrocią z ludźmi wokół mnie. Niech moje słowa i czyny odzwierciedlają Twoją obecność w moim życiu, wywyższając Twoje święte imię we wszystkim, co robię. Wspaniały Królu, rozświetlaj moją drogę swoim boskim światłem i umacniaj moje kroki w kierunku Twojej woli. Spraw, abym postrzegał próby jako część Twojego większego planu, ufając, że wszystko jest pod Twoją doskonałą kontrolą. W pokorze i zaufaniu wyznaję, że jesteś moim przewodnikiem, moją siłą i moją ucieczką. W imię Jezusa powierzam Ci ten dzień z wiarą i wdzięcznością. Amen. Dzisiejszy werset. Psalm 75, werset 1. Dziękujemy Ci, Boże, dziękujemy, bo Twoje imię jest blisko nas. Wszyscy opowiadają o Twoich cudownych dziełach. Niech Pan błogosławi nas w tym dniu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce, nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby otrzymywać więcej filmów z poranną modlitwą. Zachęcamy również do zostawiania swoich intencji modlitewnych w komentarzach, abyśmy mogli je przedstawić Bogu, prosząc o Jego błogosławieństwa i zwycięstwo. Niech łaska i pokój naszego Pana Jezusa Chrystusa będą z wami wszystkimi. Do zobaczenia w kolejnym filmie.